Słuchajcie, mam dzisiaj na stanie trójkę chorych dzieci, dlatego chciałabym połączyć przyjemne z pożytecznym i spróbujemy dzisiaj wymyślić zabawę, która będzie ciekawa, a jednocześnie sprowokuje nam kaszel. Będzie nam do tego potrzebna plastikowa butelka, rurka, my mamy taką od zabawek, bo nie kupujemy takich zwykłych plastikowych rurek, odrobina styropianu, miseczka, do której rozdrobnimy ten styropian, a jak będziemy chcieli jeszcze przyozdobić naszą pracę, to przydadzą się jakieś kredki i kawałek papieru. Dobra, także startujemy z rozdrabnianiem styropianu. Przy okazji zobaczcie, jaka to jest świetna praca dla małych rączek. Nawet bardzo precyzyjny chwyt tutaj Tadek doskonali.
Wow.
Super, można się fajnie pobawić, no nie? Tak. Zobaczcie, jak można też bawić się w sprzątanie. Super. Ekstra. <laughs> Dzięki, dziewczyny. Tak, dobra. I dmuchamy tak, żeby była duża burza śnieżna. Jaka zawierucha się robi. Dajcie, czekaj. No, ale się robi nam tutaj zawierucha śnieżna. Jeszcze, no. Super. Poprawiamy śnieg, dobra. I jeszcze, no, dawaj. Wspaniale, kaszlemy, o to chodzi. Tak, jeszcze. Tylko jak mamy, i jak teraz była w naszym miasteczku pojawi się kamienica, bałwanek,
Domek.
domek i domek. Zobaczcie, i teraz mamy w naszym miasteczku domek, kotka, bałwanka, kolejny domek, tutaj choinkę, kościół i kamienicę. No i robimy próbę generalną, tak? Gotowa? No to start. Jak wszystko się zaśnieżyło, jaka zaspa się zrobiła, wow!
I to blisko mojego domku.
Jaka zaspa. I teraz tak długo dmuchamy, powolutku i